Nie ma czasu.
Co tu mam, Wojtek, pomóż!
On żyje.
On jeszcze żyje!
Da, dobijemy go.
Ola Boga, Konon! Co my tym zrobimy? Co ty narobił? Konon! O Jezu! O Jezu! Boże! Czy ty, Konon, zwariował, czy co? Nie wiem, co z nim zrobimy.
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy on jeszcze żyje. Trzeba się zastanowić, co dalej zrobimy z nim.
Może pomyślimy co?
Pomyśl teraz, myśl. I nie ma, on chyba nie żyje.
To trzeba coś zrobić z tym.
No, to trzeba pomyśleć, zastanowić się i gdzieś go zakopać, schować, żeby ludzie go nie znaleźli.
To co, bierzemy się do roboty? Konon! Będziemy mieli te mięso, co? Zakopiemy lepiej pod podłogę jego, a nie będziemy te mięso jedli. Co ty narobił?
Jak w Bombasie się takie mięso je? To ty byłeś na wojnie? Się gotuje, na ognisku parzy się te kurczaka i się je. Smaczne bardzo jest.
Słuchaj, ale człowieka jeść?
A co to? A ta samo jak kurę czy świniaka zjeść. To też chodzi i żyje.
To świniak co innego i kura, ale człowieka? Jest to, co szalał? Majorze, co ty? Konon, co to szalał? Jeść człowieka? Chyba piździęty ty, Konon.
I co teraz będziemy?
Co teraz będziemy? No chyba będziemy jedli.
Nie. Jak ja byłem ostatnio w Bombasie, na tych walkach, całe te wszystko, łapaliśmy takie mięso, gotowaliśmy, ćwiarkowaliśmy i po prostu próbowaliśmy. Ja nie wiem, czy ty próbowałeś takie mięso.
A ono bardzo smaczne to mięso jest.
O, to ci ogółem smacznego ci życzę.
A nie dziękuję, ale
To zrobimy galaretę.
to zrobimy galaretę. A ja wiem.
To chyba ty lubisz galaretę, ty taki o spasiony, to taki często, ty chyba dużo taki zjadł już.
A galareta bardzo smaczna. Dobrze, że on tam leży. On nic nie słyszy tam. On tam leży tylko sobie, niech leży.
Ale a co tam leży, to niech leży. Po prostu tak musi być. Leży, a co będzie później? Po prostu on na pewno tego nie słyszy, bo leży, nieprzytomny czy nieżywy.
A ty jego badałeś tam?
Wal, jak nie, to nogę od razu obetnij.
Konon, uspokój się. To jest kanibalizm, tak nie wolno robić. Co ty robisz?
Co ty wiesz, to będzie dobre żarcie. Już ja jestem przygotowany kroić go.